Dobrze, bardzo ładnie weszła. I jeszcze Mytof Malam i wystartują. Jeszcze moment. Jeszcze moment. siedemnaście koni. I ruszyły derby dwa tysiące jedenaście rozpoczęte. Ława koni jeszcze na razie nie ma tak zdecydowanego konia, który poprowadzi, ale już na czele jest, proszę Państwa, Intens, wejście pierwszy zakręt. Intens, a tam się tasują, zmieniają pozycję. Intens, Secret Gold bardzo blisko. Secret Gold, Intens, dalej Soleil, tam bardzo, pan poprawia również Tybet na ostatniej pozycji Nonito. Prowadzenie nadal utrzymuje koń numer siedem Intens. Intens jest na czele, na drugiej pozycji Tybet, na trzeciej Bourbon, na czwartej Secret Gold, tam te trzy konie bardzo blisko, następnie tam ta galopuje cała ława koni, tam ten peleton to prowadzi Jansen, prowadzi nadal, ależ tam walka o prowadzenie, te dwa konie, Tybet z Intensem na czele, na trzeciej pozycji Bourbon, tam bardzo blisko Secret Gold, tam jest Mytof Malam, tam następnie Soleil, Jansen, następnie tam jest Boozer, Asiatic Fly na ostatniej pozycji Time of, Time of Wind, na przedostatnim miejscu Gokart. Ależ tam walka, tam walka o najlepsze pozycje przed finiszem. tysiąc dwieście metrów do celownika. Nadal Intens z Tybetem i są na czele. Łeb w łeb galopują. Secret Gold. Druga, trzecia, czwarta, piąta pozycja. To wszystko bardzo, bardzo blisko siebie. Ale te dwa konie Intens oraz z Tybetem razem blisko siebie. Prawie łeb w łeb galopują. Mytof Malam na trzecim miejscu. Tam jest Secret Gold, tam jest Bourbon, ależ tam jest Elektra Delight, wszystko razem na ostatniej pozycji w odstępie tylko zdecydowanie Time of Wind, a na przedostatnim miejscu Asiatic Fly. Pozostałe mają wielkie szanse na derby dwa tysiące jedenaście. Wyjście na prostą sześćset metrów, fenomenalne zdjęcie. Ucieka Tybet na około czterysta. Intens, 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 Tybet odpadł. trzysta pięćdziesiąt metrów do celownika. Tybet jest na czele, zaczyna finiszować Elektra Delight, ale dwieście metrów do celownika, nadal na czele galopuje Intens, Intens ma przewagę, on, proszę Państwa, nie przegra tych derbów. Intens, brawo, co za forma! Na drugiej pozycji Elektra Delight, na trzeciej tam Mały Kapral razem z Buzerem i cała reszta koni. Proszę Państwa, fantastyczne zwycięstwo.